Udało się doprowadzić do rewanżowej walki, bo ja także miałem okazję być na tej gali w Wieliczce, byłem wtedy anonserem ringowym i przyznam szczerze, że też pewne poczucie niesmaku pozostało we mnie po tym, kiedy musiałem ogłaszać werdykt zawodnika, który w moim rozumieniu nie wygrał tej walki, no ale
No, podniósł formę. Dyspozycja jest. No. Witam wszystkie media. No ja myślę, że to będzie fajna walka. Kibice na to czekają. Ja wyjdę do ringu, aby pokazać moją klasę. Myślę, że walka będzie bardzo ekscytująca, obfitująca w dużo wymian. Chciałem dziesięć rund, Maciek nie chciał, mamy osiem rund. Dobrze, że się zgodził w ogóle na tą walkę. Też nie ma czasu dobrze do tej walki się przygotować, ale będzie Wojtek Bartnik jego trenerem do tego pojedynku, także grono moich kolegów. No i walka między kolegami. Ja do, do Maćka nie mam żadnych zatargów. Wcześniej były jakieś ekscytujące słowa. Teraz mamy e, jak gdyby dobrą relację między sobą. Fajna gala się szykuje. Także fajne pojedynki. Tutaj mamy jeszcze w programie jeszcze będzie jeden debiut, ale to nie chcę o tym nikomu mówić, bo to jeszcze jest melodia przyszłości, ale tak jak już mamy jeden debiut pani Sylwii Giedwic, ale będzie jeszcze debiut jednego reprezentanta Polski. Na razie nie będę opowiadał. Myślę, że to będzie też niespodzianką dla podlaskich kibiców, którzy, no ja widzę, no głodni są boksu i pokażą to przychodząc na naszą halę do szkoły numer pięćdziesiąt, no i ją wypełnią.
Niespodzianka.
Ta gala będzie, no każdy o tym wie, że promujemy miasto Białystok już któryś rok z kolei. To będzie gala na promocję naszego miasta. Ta nasza współpraca z, z Urzędem Miasta daje nam jakieś efekty. No i pięściarze walczą, promujemy miasto, choć, choć jeszcze nie do końca jesteśmy ta, tak zauważalni, ale już myślę, że w przyszłym roku wszystko domkniemy do, e, zamkniemy na ostatni guzik, aby nasza współpraca z miastem i promocja e, dawała nam nie tylko samą promocję, ale coś chłopcy mieli jakiś budżet z tego, żeby mieli za co żyć, bo e, na razie się nazy- jak gdyby no, boks zawodowy, boks zawodowy, ale chłopcy jeszcze zarabiają jak, jak amatorzy, no, promując miasto. Tak nie powinno być. Walczę o to, z, może nie walczę, rozmawiam z włodarzami miasta, które nam pomaga i wierzę, że nam się uda, że moja grupa będzie promować miasto, będę miał ludzi do pracy. Na razie tak to wygląda, że jesteśmy tutaj jak gdyby no samo sobie wystarczalni, bo dajemy radę, ale tak nie może być, że pracujemy, promujemy miasto za nic. Chłopcy mają loga na sprzęcie, na spodenkach, na szlafrokach, także promocja miasta też musi być jak czymś wynagradzana.
Z Norbertem znamy się już z czasów amatorskich. Yy, Wiadomo, no teraz Norbert to nie ten sam zawodnik, yy, trenuje pod okiem Andrzeja Gmitruka. Wiem, że będzie ciężko, no ale będę chciał wygrać i tak jak mówił Norbert, będzie to na pewno bardzo widowiskowa walka.